Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Szybki filmik. Zaczynamy od małej paczki, bo tu jest w tej paczce rzecz ciekawa. Rzecz ciekawa, rzecz, na którą polowałem przez chwilę, można powiedzieć, bo nie była taka oczywista i prosta do zdobycia. Dobra. To jest, moi drodzy, z Ceksa zakup. Z Ceksa polskiego. Sekundka sobie to... Ceks polski widzę lepiej pakuje niż angielski, no ale to jest kwestia kultury. Mnie bardziej interesuje to, co tu jest. Nie lubię tych naklejek, ale dobrze, że się szybko odklejają. Moi drodzy, co to jest? To jest, moi drodzy, była wystawiona za 30 zł w Ceksie. Gra się nazywa, wyostrzymy, Command and Destroy. Nie jest to nic innego jak strategia, czyli klon Command and Conquer. A ja przez długi, długi czas na to polowałem, nie mogłem nigdzie zdobyć i nagle pojawiła się w Ceksie. Mamy instrukcję, mamy cartridge. I żeby było śmieszniej, ta gra, moi drodzy, kosztowała 30 zł. Miałem zamówioną jeszcze jedną rzecz w Ceksie, ale okazało się, że mi anulowali zamówienie, ale przesyłkę dostałem gratis, więc za 30 zł uważam, że fajna rzecz. Strategia na Nintendo DS. No coś nietypowego. I tak jak mówię, tu w Polsce było ciężko dostępne. Nie chciałem już swoich przyjaciół z Anglii prosić i kłopotać, że czy to się uda zdobyć, czy nie. Tania rzecz, ale ciężko dostępna. Chyba dlatego, że się kiepsko sprzedała. No wiecie, strategia na konsoli przenośnej to zawsze jest. No ale tak jak mówię, spróbujemy odkleić. Chodź tu. Command and Destroy, czyli nie Command and Conquer, tylko nie zarządzaj i podbijaj, tylko zarządzaj i niszcz. Command and Destroy. Fajnie naklejka zeszła. Tak wygląda okładka. Też stylizowana na Command and Conquer. Ale już dobra, koniec tych zachwytów, bo wiecie, że jestem fanem serii. Więc tak to wygląda. Lecimy, moi drodzy, dalej z drugą paczuszką. Lecimy z drugą paczuszką. Tu będzie fajna rzecz. Chyba. O ile mnie na OLX-ie nikt nie oszukał, ale może nie. Może nie, jak oszukał, to będziecie mieli dowód na taśmie i ja też będę miał dowód, że to jest nie to, co powinno być. Tu, moi drodzy, powinna być fajna rzecz w fajnej cenie. Zaraz się okaże, czy jest. I chyba jest. Moi drodzy, kupiłem zestaw. Kupiłem zestaw. W zestawie, zaraz zrobimy to tak, to przesuniemy. Tu sobie to klasycznie wyzwijamy, bo to zaraz folia pakowa się zawsze przydaje do pakowania paczek. To jest już tasiemką gdzieś sklejone.
A spróbujemy to. O, jest. Nawet się udało znaleźć początek. I znowu folię się odzyska. A to nowy woreczek jest. I teraz tak, moi drodzy, to był zestaw. W zestawie była gra, którą już mam. Tetris DX. W ogóle jak jesteście zainteresowani, to ta gra będzie na handelek. Puszczę, ona jest troszkę rozdarta, ale puszczę ją w fajnej cenie. Mam jeszcze, jak ktoś nie chce pudełka, instrukcji. O, instrukcja też troszkę przygnieciona. Jak ktoś nie chce pudełka i instrukcji, to i kartridża, to mam też sam kartridż. Także zrobię dobre ceny, na to zrobię dobrą cenę. Jak ktoś chce wersję pudełkową i jak ktoś chce wersję... Też wygięte. Jak ktoś chce wersję samą kartridżową, to też jest u mnie, będzie dostępna. Także proszę pisać maile, wystawimy na OLX-a, żeby było wszystko legitnie. No i kartridż, widzę, że jest pełen komplecik. Ale bardziej mnie zainteresowało to, co jest tutaj. To był OLX, moi drodzy. Zobaczymy, czy nie chcę uszkodzić. Wypatrzyłem to, po prostu pracowałem sobie w nocy i wypatrzyłem to i sobie pomyślałem, kurde, fajna rzecz. A zaraz wam powiem, dlaczego fajna. I zaraz pewnie znawcy się sami zorientują, dlaczego Kusok uznał, że to jest fajna rzecz. Dobra. Znowu jest. No chodź tu. Powinienem to rozciąć, a nie się bawić. No, jest ten Tetrisik. A tu jest... O, jeszcze tu jest... Dobra, wysuniemy. Powinno się udać wysunąć. Sorry, że to tak długo trwa, ale staram się naprawdę delikatnie z tym sprzętem postępować, bo był w pięknym stanie na zdjęciach. No i jest w pięknym stanie. Troszkę jest zabrudzony, ale jest w pięknym stanie. Bateryjek nie ma. Ale teraz co mnie ujęło w tym sprzęcie? Po pierwsze, obudowa jest wymieniona nową i po drugie, wyświetlacz wygląda na IPS-a. Wyświetlacz wygląda na IPS-a. Zaraz sobie, moi drodzy, to uruchomimy i przekonamy się, czy to rzeczywiście jest IPS. Lecę po bateryjki i za dosłownie kilka sekund będziemy się widzieć i to testować. No to pyk. Już jestem, moi drodzy, i zrobię to przy Was. To uruchomienie tej konsoli zrobię sobie przy Was, bo jestem strasznie ciekaw, czy była warta tych pieniędzy, które za nie zapłaciłem. Włączamy.
Tak. To jest IPS ekran. I teraz powiedzcie mi, zgadnijcie, ile zapłaciłem za tą konsolę, moi drodzy. Za tą konsolę z tą grą. Za tą konsolę, moi drodzy, z tą grą. Wyostrzymy. Czyli zmodowana konsola i gra Tetris. Zapłaciłem, moi drodzy, w sumie 350 zł po negocjacjach, więc bardzo fajna rzecz. Kontynuujemy. Obraz jest z żyleta. Oj, ktoś tutaj się w dość kiepskiej sytuacji zostawił sprawę. No ale spróbujemy. Edem ciała. Spróbujemy coś zaradzić. Nie wiem, czy to widać, ale no nic, i tak musimy się dokopać, żeby móc coś z tym zrobić. Safe jeszcze po kimś, moi drodzy, także... Ale jestem mega zadowolony z tego zakupu. No, chyba uratowaliśmy trochę sytuację. Chyba uratowaliśmy trochę sytuację. W ogóle, moi drodzy, nie wiem, czy ilu z Was ogląda YouTube'owego rekordzistę świata. Polecam na YouTubie Fractal. Fractal, bardzo dobry kanał. Bardzo mało subskrypcji. Facet jest mistrzem świata w Tetrisa. Jakbyście zobaczyli, jak gra, jaką ma technikę, to jest coś niesamowitego. Dobra, moi drodzy, tyle. Kończymy, moi drodzy. Mega fajnie. Konsola super. Zaś. Konsola super wyryw, Tetris super wyryw, no i Command and Destroy, chciałem powiedzieć Command and Conquer. Tak wygląda dzisiaj sytuacja. Króciutki filmik, fajne wyrywy. Trzymajcie się, mówił Kusok My Retro Hobby. Zdrowia, cześć!